Witam wszystkich serdecznie, bla bla bla. Skrócimy to przywitanie, bo do dzisiaj nie wiem jak. Być może wy macie jakiś pomysł, jak bym się mógł z wami witać, aby wam się to podobało, bo ja osobiście jestem już bardzo mocno znudzony przywitaniem, które robię od ponad 4 lat. Jo, już to wspominałem, ale w ostatnich materiałach, pomijmy to. Przejdźmy do tematu, który też jest w tytule, czyli co mnie osobiście podoba się w Call of Duty Infinite Warfare. Dokładnie, czyli w ostatniej części Call of Duty, w którą teraz gramy lub też nie gramy, bo bardzo wielu ludzi się nie przyjęła ta gra, to już też wspominałem w ostatnich dniach, ale co mnie się podoba, ja bardzo chętnie gram w tą grę, mi sprawia bardzo wiele przyjemności i dlaczego? Dojdźmy do tego, dlaczego ja lubię te Call of Duty. A więc zacznijmy od połączenia. To jest największy punkt i od niego też chcę zacząć właśnie połączenie. W Call of Duty, jak i w każdym innym FPS-ie jest coś takiego jak lag compensation. Jest to też potrzebne, zdecydowanie. W każdym FPS-ie jest to potrzebne ze względu na to, że każdy ma inny internet, każdy gdzieś indziej mieszka i całkowicie inną jakość tego internetu też posiada. I gdyby nie było lag compensation, naprawdę zbyt dużą rolę grałoby też to, jaki internet my mamy, jaki internet mają osoby, które w tego koda grają. Lub też innego FPS-a. Wszędzie ten lag compensation w jakimś stopniu jest. No i w kodzie lag compensation oczywiście też jest, ale w każdej części też na troszkę innym poziomie, też troszkę inaczej ustawione. Tutaj kilka fajnych youtuberów, jak Exclusive Ace, robili nawet też test do tego, jak mocny jest ten lag compensation, jakie opóźnienie i bla bla bla. Nie mam teraz tych liczb gdzieś zapisanych i też nie chcę ich czytać, bo wiadomo, że z każdym patchem może się to zmienić. Nie chcę gadać bzdur, ale w IW tego lag compensation nie jest czuć, nie da się odczuć, tak? W BO2 było to bardzo hardkorowo, BO2 było zdecydowanie tą częścią Call of Duty, które miało zdecydowanie najmocniejszy lag compensation i tam czasami było to denerwujące, tak? Jeżeli do lobby weszedł ktoś z bardzo słabym internetem, tak, z bardzo, bardzo gównianym internetem, to automatycznie wszystkim zostało to połączenie tak jakby sztucznie ucinane, aby było to gdzieś równe sobie, tak? Ja to uważałem za wielką bzdurę z tego powodu, że stary, dlaczego mam cierpieć? Dlatego, że pan Paweł lub pan Jacek mają dupiaty internet. Było to bzdurą na tak mocnym poziomie te lag compensation, że tak powiem, ustawić. W ostatnich kodach nie było tego problemu, co prawda, ale w jakimś sposób, dzięki nie wiadomo czemu, mimo że mój internet ostatnio bardzo mocno szwankuje, gra mi się w IW zdecydowanie najprzyjemniej. Zdecydowanie hit detection działa jak nigdy wcześniej, przynajmniej dla mnie. Zawsze działał ok, ale akurat w IW naprawdę no działa praktycznie w 100%, tak? Tam, gdzie strzelam, tam też trafiam. Tam, gdzie widzę gościa, tam on też naprawdę jest. Tam tick rate troszkę zwiększyli w IW i to i tamto na serwerach, ale tu tak czy inaczej ten tick rate jest bardzo niski w porównaniu do innych gier, przynajmniej tych na PC-cie, ale to jest też potrzebne na PC-cie, bo gramy na innych całkowicie odświeżaniach, tak? Gramy na monitorach 144 Hz. To nie robi na konsoli w ogóle sensu.
Wiadomo, że technicznie nie ma to nic ze sobą do czynienia, jednak jeżeli to tak przeliczymy odświeżanie ekranu na odświeżanie serwera, to i tamto można znaleźć już pewne, że tak powiem, wspólne, które grają ze sobą rolę, tak? Mniejsza też z tym. Więc dla mnie osobiście połączenie i to, jak funkcjonuje hit detection w tej grze, jest wyśmienite i to zdecydowanie bardzo mocno mi się podoba. Kolejna rzecz, supply dropy. Ja nie jestem ogólnie fanem supply dropów samych w sobie lub nie tyle co supply dropów, jak wariantów broni. Ja już to wspominałem nieraz, ja bym był za tym, aby w supply dropach były kamuflaże, jakieś dodatki wizualne, maski na postacie, to, tamto, wszystko ładnie, ślicznie, pięknie, ale nie warianty. Trzeba ale przyznać, warianty dodają, że tak powiem, tak troszkę pieprzu do tej gry, tak? Chcemy je zdobywać, jest coś kolejnego, co możemy robić w tej grze, oprócz biegania i strzelania, tak? Mamy jakieś kolejne zadanie, mamy jakieś takie... Chcemy coś mieć, tak? Daje to coś ciekawego. Dopóki te warianty nie są zbyt brutalne, zbyt wielkiej różnicy nie robią, tak jak to było w AW, jest to też ok. W IW robią te warianty różnice, są też perki tych broni, to i tamto, gdzie jeszcze większą różnicę broni robią, teoretycznie, ale supply dropy nie są nam zupełnie potrzebne, aby też te warianty odblokowywać. I to jest to, co w IW bardzo mocno mi się podoba. W BO3 już zrobiono dobry krok w tym kierunku, tak? Dodając naszą walutę CryptoKeys. Dzięki czemu, przez to, że graliśmy i tak dalej, można było zdobywać te CryptoKeys i odblokowywać sobie paczki. W IW poszli jeszcze kilka kroków dalej. Nie dość, że jest ta waluta CryptoKeys, to dodatkowo do tego dochodzi waluta Salvage, złom, tak? I tym razem, inaczej niż CryptoKeys w BO3, dokładnie wiemy, co musimy robić, aby też te salvage zdobywać, tak? Mamy misje drużynowe, to i tamto i robiąc te misje dostajemy salvage. Też wiemy, za który level ile tych punktów, więc możemy też troszkę decydować, którą drużynę robimy jako pierwszą, jako drugą, jako trzecią, czy robimy ją dalej, czy może zmieńmy lepiej, bo w tamtej drużynie szybciej zdobędziemy kolejny level, gdzie dostajemy jakiś salvage. Możemy, że tak powiem, na to wpływać, na ten temat robiłem też materiał, jak szybko salvage zdobywamy. I wiadomo, nie wystarczy one, aby odblokować wszystkie elitarne lub legendarne warianty, ale też nam one nie są potrzebne, tak? Bądźmy szczerzy, ile z tych wariantów elitarnych lub legendarnych lub jakichkolwiek też używamy? Bardzo mało, tak? Bardzo mało. Nam jest zdecydowanie potrzebna jakaś ta broń, którą chcemy na hama mieć, powiedzmy właśnie NV4 z nuklearem, i z paczki, które tam paczki od czasu do czasu sobie CryptoKeys odblokowujemy, jeszcze jej nie dostaliśmy. No problem. Zbieramy salvage, odblokowujemy tą broń bez paczek. Teoretycznie można całkowicie sobie odblokować każdy jeden wariant w grze, nawet i praktycznie, tylko teoretycznie, nie otwierając ani jednej paczki.
Więc jest to naprawdę zdecydowanie plus i to zdecydowanie mnie się podoba. Kolejny punkt, i tutaj będzie najwięcej ludzi, którzy się ze mną nie zgodzą, to jest grafika. Ja osobiście bardzo lubię grafikę, jaka jest w IW, bardzo mi się ona podoba, bo nie jest ona taka too much. I tego się boję, tego boję się na przyszłość, że kiedyś w kodzie będzie po prostu grafika bardzo mocno właśnie jechana w tym kierunku, aby była nie wiadomo jak bardzo mocno wypasiona i według mnie, jak na FPS-ach, gdzie się bardzo dużo dzieje, tak? Na FPS-ach, gdzie naprawdę dużo biegamy, dużo strzelamy, naprawdę bardzo dużo akcji jest, to taka grafika, gdzie naprawdę bardzo dużo się dzieje, jakichś efektów specjalnych i nie wiadomo czego, to po prostu będzie nas tylko i wyłącznie męczyć. Tak jest moje osobiste zdanie. Ja bardzo lubię tą właśnie taką minimalistyczną grafikę, można by było powiedzieć, ale jest na to zwracane uwagę, co według mnie też jest ważne, tak? <clears throat> Czyli jakieś odbicia tekstur, zależnie od tego, jaka to jest tekstura, tak, chropowata, gładka, polerowana, czy cokolwiek. Oświetlenie, tak, jest to naprawdę wszystko ładnie, ambient occlusion, czy jak to tam się zwie, teraz już samemu nie pamiętam, będąc grafikiem, lol. W każdym razie to, że to światło też gra rolę w otoczeniu, tak, że są odbicia tego światła i to, i tamto, i gra to też rolę, jak jest ściana, że tak powiem, teraz kolorystycznie postawiona w porównaniu do tego neona, który na niej wisi i bla, bla, bla. Są to takie fajne błahostki, które mi osobiście się podobają i podoba mi się to właśnie, że nie ma zbyt dużo jakichś high-tech, migh-tech, wybuchów, granatów, nie wiadomo co, realistycznie wyglądających. Smoke granat wygląda ładnie. Według mnie bardziej ładnie wyglądać nie musi. I to jest to właśnie, co ja chcę w kodzie, tak? Ja chcę mieć dość prostą grafikę, ja chcę tu, gdzie mają być headglitche, żeby to jak headglitch też było rozpoznawalne, budka ma być jako budka rozpoznawalna, okno jako okno, drzwi jako drzwi i ściana jako ściana. To jest najważniejsze dla mnie, tak? I ładnie to wygląda, tak czy inaczej. Nie wiem, ludzie narzekają na grafikę, ja jestem zadowolony, ja jestem zadowolony. Dla mnie osobiście w kolejnych kodach wcale nie muszą tej grafiki polepszać. I tu wiadomo, że wielu ludzi się ze mną nie zgodzi, ale mówię wam, uważajcie, zanim grafika stanie się too much. Po prostu too much, za dużo efektów, za dużo wszystkiego i zepsuje nam to kiedyś rozgrywkę lub, o, broń Boże, zacznie gra działać niepłynnie lub cokolwiek. Nie, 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 proszę nie. Ja tego problemu dzięki Bogu nie mam, bo posiadam PS4 Pro i tutaj naprawdę ta gra działa zawsze w 60 klatkach lub tam w tych bardzo wielkich klatkach, że działa to płynnie, w każdym razie do tego też są testy wystarczająco na internecie. To są takie główne rzeczy, które mi się w tej grze podobają, tak? I ogólnie COD sam w sobie, ja IW bardzo lubię. Niby jest to kosmos, jasne, i on się nie przyjął, ale ja sobie kosmosu bardzo mało widzę. Te bronie nie są jakieś nie wiadomo jak kosmiczne, te mapy nie wiadomo też nie są jakieś super kosmiczne, nie wiadomo co, całkiem normalne budynki, całkiem wszystko. Ja tego kosmosu jakoś nie widzę, ja tego kosmosu jakoś nie rozpoznaję, dlatego mi to nie przeszkadza i podoba mi się. Dlatego ja lubię IW. Dlaczego wy lubicie IW lub dlaczego go nie lubicie? Jak zawsze pytanie na koniec. Ja w tym miejscu dziękuję za obejrzenie do końca. Jak zawsze zapraszam do następnego razu. Yo, bitches!